Siema, widzimy się po długim weekendzie. Długim, dla kogo długim? Dlatego długim, no nie wiem, od środy byłem w domu, od popołudnia, więc trochę czasu spędziłem, jednak odpoczywając. I dzisiaj wystartowałem o godzinie 4:45 z bazy, jakoś tak, 4:50 to chyba max. Niech będzie 4:50. I myślałem, żeby iść 50 z początku, ale jak zobaczyłem, że jestem przed piątą na bazie, żeby już wyjechać, to mówię nie, lecę na Warszawę, bo jeśli jest się przed piątą, to jeszcze tam z Mińska na Warszawę idzie tak w miarę fajnie. Godzina 30 chyba doleciałem tam w okolice Nadarzyna, Lesznowoli, bo tam miałem załadunek. Obok firmy, gdzie ładowałem już chyba z 30 razy w poprzedniej spedycji, a na tej, co teraz ładowałem, nie byłem. Fajny mam ładunek, bo w miarę lekki, meble wiozę i lecę z tym na Poznań. Kilometrów może nie jakoś tam dużo, bo dzisiaj co ja zrobię? 70 podlotu, 300, no prawie 400 kilometrów powinienem zrobić. No nie wiem, mam nadzieję, że coś jeszcze dzisiaj poładujemy. Zobaczymy, jak rozładunek pójdzie. Będzie im ciężko to ściągać, bo ani tego wózkiem widłowym nie ruszyć, ani kurczę, no nie wiem, jak nie będą mieli przedłużek, to co oni zrobią, bo palety są łączone po długości niektóre, niektóre meble po prostu luzem stoją, więc no nie wiem, będą się męczyli. Zobaczymy, jak to będzie. Lecę chyba na jakąś budowę CPN-u. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem. Mieli też problem, bo tak, od spedycji dostałem adres ulicy inny, tutaj mi podawali inny, jeszcze facet mi sprawdzał na zleceniu, był gdzieś inny, albo poprzekręcali te ulice po prostu. No nie wiem, zobaczymy, wyszukało mi w adresie tą ulicę, co dostałem od spedycji i tego się trzymam jeszcze, jak będę tam bliżej po 45, bo jedną 45 muszę walnąć, to potwierdzę, czy na pewno lecimy na tą ulicę. Dafisko śmiga. Ale fajny odcień. O kurczę. Oczko się cieszy. Śliczne, śliczne było. Pogoda póki co dopisuje. Zobaczymy, jak się tydzień będzie układał.
I lecimy. Trzymajcie się, widzimy się pewnie po rozładunku.
I ain't feeling lonely, and I wanna admit it's time to end the ride. Fading it too slowly, with those gonna lift me up this time. You were the only one who got me tripping up inside. All the words you told me, am I reading something different from your eyes? See you for a moment, even hope that I can feel you. I see you over the water.
Jeszcze wczoraj rozładowałem i zdążyłem podlecieć pod załadunek. 30 km miałem. No niestety, Poznań to były korki, tragedia. Załadowałem już pod koniec, pod samiutki koniec mojego czasu i ustawiłem się na parking na pauzę przed firmą. Ale jakoś wczoraj tak nie oglądałem tego parkingu zbytnio. I wjazd na parking, tak jakby, żeby wyjechać z parkingu, to trzeba było przejechać przez firmę, a brama była zamknięta o tej godzinie, co ja chciałem ruszyć, a pozostawiali wjazd autami. Musiałem takie manewry robić przez 10 minut, że to głowa mała. Teraz jestem tak wyciachany, nie wiem dlaczego, no spałem w sumie 3,5 godziny i sam wiem po sobie, że nie powinienem o teraz po prostu jechać. Niby jadę dopiero 3 godziny, chyba 10 minut, ale nie powinienem teraz jechać, bo dosłownie już normalnie strzelam się w głowę, żeby po prostu nie spać, bo no tragedia. Jeszcze powiem wam, że tak, znaczy nie chcę powiedzieć, jeszcze tak nie miałem, ale dawno tak nie miałem. Zostało mi 40 km do celu. Jakoś to się ratuje jak mogę, żeby tylko tam dolecieć i to rzucić, bo na rozładunku się może rozbudza. Tam nie wiem, 3 albo 4 palety mam do nich. I akurat tam u nich bym wykręcił 45, to bym się przespał z pół godzinki i poleciał dalej na Szczecin. O, schamował, może coś tam stoją,
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
ale chyba nie. No więc widzimy się w Stargardzie teraz na pierwszej rzutce, a później Szczecin. Co dalej? Nie wiem, będziemy na bieżąco spali. <laughs> Nie no, żartuję, dajemy radę. Jestem już po dwóch rozładunkach. Tutaj trochę się obawiałem, że odstoję swoje, ponieważ firma w ogóle była zamknięta, bo to magazyn budowy jest, oni jeżdżą po prostu No, wykańczają, budują, ich tutaj nie ma, ale zadzwoniłem, przyjechali, więc też w miarę poszło, ale dojazd to był tragiczny. Żałuję, że w takich miejscach nie mam gdzieś kamerki podpiętej, naszykowanej, ale ciężko to, kurczę, jest tak poustawiać, żeby później wysiadać, zatrzymywać się. 15 sekund zdążymy. Żeby to ogarniać wszystko, ale naprawdę miejsca, jakie zdarzają się na tej, kurczę, krajówce, to hard. Nieraz właśnie się śmieję, bo kierowca jak wychodzi na parking i mówi, że jeździ na międzynarodówce, to on jest, kurczę, wielki pan. Ale nie o tym chciałem powiedzieć. Odnośnie jeszcze tego snu, co wam mówiłem, bo oglądają też mnie przecież no, osoby, które będą chciały może w przyszłości jeździć zawodowo. Żebyście mnie źle nie zrozumieli, jak wam mówiłem o tym, że muszę się powstrzymać od snu. Ze snem nie ma co walczyć. Jeszcze w taką pogodę w dzień jak tutaj do godziny, do dwóch, to jeszcze są po prostu ratunki na to, przynajmniej mi się tak wydaje. Każdy kierowca do tego podchodzi inaczej, że da się wyratować ten organizm, żeby tam dojechać tą godzinkę, mówię dwie maksymalnie, ale w nocy ze snem ja na przykład nie walczę, bo na sen nie ma mocnych i to wam powie też no już prawie każdy kierowca, który trochę pojeździł. Po prostu no zasypiacie i tyle. Nic wam nie pomoże, czy otwarte okno, czy i tak jak jeśli macie już, no niby są tacy, co latają cały czas niewyspani i jakoś im to wychodzi, ale do czasu. Mi jak się chce już spać, mówię, podciągam godzinę, dwie i jeśli jest już tragedia, to wolę się zatrzymać niż położyć skład i narobić po prostu olbrzymich, kurczę, kosztów niepotrzebnych. A jeśli bym po prostu się przespał tą godzinę nawet, czy dwie, czy wcześniej skończył, szybciej skończył, wcześniej zaczął, to nic się nie stanie. Dobra, pomykam na policę, ładować, zobaczymy. Kurczę, no taką cichą nadzieję mam, że może nie być kolejki, <laughs> ale przekonamy się. Póki co Szczecin idzie w miarę, światła mi się układają. Wystarczy, żebym stanął na dwóch i już by był niezbyt. Byłoby niezbyt. Niestety Police to już minimum 5 godzin stania, jak przeleciałem, więc jest tragedia. O jeny, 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 jeny. Pytaliście, co robi się na pauzie. Gotuje się.
O matko. Ja nie chcę. Teraz mam cień tutaj zrobiony. O, siedzi to się przyjemnie. Ale wcześniej nie miałem tak dobrze, bo tej naczepy tutaj nie było. Dobra, chyba kończymy. Witam Was w pierwszy dzień lata, a zarazem środa, prawie ósma, za 6 ósma, do celu 340 km. 1,45, ciskam na Lisięcicę. Trochę kilometrów do zrobienia mam od startu, nie wiem, 520 chyba było, coś takiego. Police dały mi się we znaki, odstałem się tam naprawdę sporo, nie wiem. Poczekajcie, już wam mówię. 16 godzin. 16 godzin spędziłem w Policach. Niestety no. Co poradzić? Za nawozami czasem tyle się stoi, a szczególnie w Policach. Police słynne są, tak jak kolega napisał w komentarzu u mnie pod zdjęciem, na całą Polskę. No nieraz bywa tak, ale to sporadycznie. Ostatnio byłem ze dwa razy, gdzie wyjechałem w 3 godziny. A wczoraj miałem słaby towar do zabrania, bo akurat tam największa kolejka była. Pogoda fajna. Zobaczymy, czy się dzień tak będzie utrzymywał cały, czy wysiądzie. Ale jak skończę wcześniej i będzie takie słońce, to w sumie nie, wolałbym deszcz. Nie mam w Volvie klimy postojowej. Mało spotyka się chyba aut, co z klimą postojową. Macie klimę postojową w aucie? U mnie niestety jej zabrakło. No jeszcze na Polsce to na Polsce, o manik. Na Polsce to jest jeszcze w miarę znośne te upały, a jak latają tam na Hiszpanię, kurczę, bez klimy ja im współczuję, naprawdę. To jest nic przyjemnego siedzieć w tak nagrzanym aucie, bo człowiek spać nie może. No nie da się. Wczoraj próbowałem zasnąć, jak oczekiwałem na załadunek, to z początku też nie mogłem, dopiero później jak mnie zastawili naczepami i się poprawiłem w cień, to już miałem naprawdę przyjemnie. Chociaż wtedy trochę snu złapałem. No dobra, pomykam i widzimy się zapewne po rozładunku albo na rozładunku. Zobaczymy, czy to będzie jakaś hurtownia z nawozami, czy rolnik, bo nie wiem.
Nie mam coś szczęścia w tym tygodniu do załadunków, ponieważ stoję po 5 godzin zawsze. Wczoraj też odstałem 5 godzin, żeby załadować. No i tak bym nic wczoraj nie ujechał, bo ledwo mi czasu zostało, jak zrobiłem wydruk później z czasem jazdy, bo wczoraj tam ponad 600 km weszło. To chociaż z tym był dobry dzień. Ale ledwo starcza mi tego czasu pracy załadować. Wczoraj mi się udało, jeszcze babka mnie na wadze wkurzyła, bo pokazuje się waga wolna, waga zajęta.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Ale to się nie zmieniało, waga wolna, a nikogo nie było. A widziałem, że ona siedzi w tej budce. I krzyczę na radiu, krzyczę na radiu, czy mogę wjechać, mogę wjechać, mogę wjechać. Nic się nie odzywa. Podjeżdżam już pod szlaban, to 50 metrów, a ona krzyczy po prostu do jakiegoś tam kierowcy: Wojtuś, wjeżdżaj.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
No i każe mi cofnąć. Myślę sobie, o ty kurde, w dupę kopany. I nie, ja ten zajmuję. Dobra, cofnąłem, machnąłem ręką. Później towar się nie zgadzał. Waga się nie zgadzała z wagą podaną w dokumentach, prawda? Ile powinienem mieć na sobie tego ładunku.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Dobra, abarot do powtórnego sprawdzenia. No i wróciłem tam to szybko poszło, bo się zlitowali, nie chciało im się, bo kończyli pracę i mi po prostu podpisali ten kwit, ten protokół odnośnie tych kierunków na rondzie, to się nigdy nie nauczył włączać. Odnośnie tego, czy mogę jechać, czy nie. I pomykam sobie na Poznań. Wystartowałem dzisiaj. Powinienem dojść na raz. Zobaczymy, jak to będzie się układało. Ale chciałbym dojść na raz, bo mam dość taki market, mogę tak powiedzieć. Market większy i wiem, że bywają tam kolejki, to chciałbym dojść na 10 na raz. Może nawet 9:50 bym doszedł. Zobaczymy, jak na autostradzie będę kręcił, ale coś tam postaram się nadgonić. Poznań rozładowane, 2 godziny chyba jakoś czekałem w Leroy na zdjęcie.
Gościu wywalił paletę, ale już prawie ostatnią, ale to już za moim autem, już po prostu jechał sobie <laughs> i najechał na, nie wiem jak to się nazywa, ten ściągacz chudy taki mały pasek, co ściąga do siebie aluminium miałem i pogiął praktycznie całą paczkę aluminium, ale mnie to już nic nie interesowało, bo dokończył mój rozładunek, tamto dał pod bok, więc to trudno, no co, zdarza się. Pojechałem ładować do Rokietnica, nie Rokitno, Rokietnica, w okolice Rokietnicy. Załadowałem jakieś trochę, ciężko mam, to jest chyba ze 23 tony. O, takie betonowe, zbieranina taka, bo tak, trochę takich marmurowych płyt, betonowych słupów. I jadę z tym na Lesznowolę, więc tam będzie rozładunek jutro, bo dzisiaj już nie dolecę. Nie ma szans. Nie mam tyle jazdy na dzisiaj, bo też w miarę wcześnie zacząłem, więc nareszcie chociaż dzisiaj może się wyśpię normalną dziewiątkę. Jutro wpadnę tam na 7 rano, załadujemy coś jeszcze i weekend! Dwa, ile mi zostanie? 2 tygodnie do urlopu chyba po tym tygodniu, więc od 10 lipca nie będziemy się widzieli. W trasie mnie, nie, w trasie mnie spotkacie, bo będę jechał osobówką, ale ciężarówką niestety. Tydzień wolnego będzie. Mop lądek. Dobra, pomykam sobie na Warszawę. Może coś na pauzie jeszcze ponagrywamy. Jestem już po rozładunku w Lesznowoli. Kurczę, te wycieraczki. Jestem po rozładunku w Lesznowoli i chciałem nagrać. Powiem wam, że wyciągałem już kamerkę, jak zaczęło lać, to się schowałem do auta <clears throat> i tyle z tego. Mam godzinę 8, przyjechałem na 7, może z 10 minut przed, więc godzinkę jakoś trwał rozładunek. I lecę ładować na Ożarów. Do firmy, której nie lubię, bo byłem tam 3 razy i 3 razy odstałem, mimo że byłem rano, to stałem po 10 godzin, więc niezbyt kolorowo. Ale no co, jedziemy, załadujemy i w poniedziałek będziemy działali dalej. Zobaczymy, gdzie to będzie szło. Może jakaś fajna, daleka trasa. I tyle. A, jeszcze właśnie, co miałem powiedzieć. Wczoraj dodałem zagadkę na Facebooka. Czy ktoś odgadnie po zdjęciu, gdzie pauzowałem. No i z początku walka była zacięta, nikt nie trafiał, no ale w końcu kolega pod wieczór albo w nocy, nie wiem o której godzinie dodał post, trafił, bo chyba mnie po prostu zobaczył, że tam stoję, bo wstawił zdjęcie, więc tak jak obiecałem, paka wygrał. Więc no co, na pauzie gdzieś będzie trzeba paka odstawić.
Dobra, zmykam ładować i widzimy się po rozładunku. Tam nie można nagrywać. Chyba tam nie można nagrywać. Tak mi się wydaje, że widziałem kiedyś plakietkę z tym, ze zdjęciem. A zresztą zobaczymy, jak nie, to się podpytamy. Tak walczę o to, żebyście mogli zobaczyć, jak przebiega taki załadunek jeszcze. Ale tak jak wam tłumaczyłem ostatnio, no nie jest to takie proste. Wolę dmuchać na zimne. Niby to zwykłe nagranie, bo nic by tam wielkiego się nie dzieje. Zależy, jaki jest towar, to trzeba wiedzieć po prostu od towaru, co można nagrać, a co nie.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Jadę 50 na godzinę, przekroczyłeś dozwoloną prędkość, no. Dobra, widzimy się w Ożarowie.
Żyje się raz, teraz wiem jak.
Fajna, fajna nutka. Ja już na weekendzik pomykam. Fajnie się udało. Firma w Ożarowie dzisiaj naprawdę mnie pozytywnie zaskoczyła. Znaczy pozytywnie. Od 8:30 do 11:30? Jakoś tak. No to też nie krótko, po prostu wcześniej przyjechałem i dlatego mi się udało wcześniej w miarę wyjechać. Lecę na Rzeszów i jeszcze jakąś drugą miejscowość, ale to wam powiem bliżej. Nie, to wam powiem w poniedziałek albo napiszę na Facebooku, w poście będziecie mogli zobaczyć. Bo nie wiem, jakaś taka... Nie byłem tam chyba nigdy, to jej nie kojarzę, nawet nie skupiałem się nad tym. Kurczę, mam waste'a chyba w ten piątek, bo nie wiem, zgubiłem chyba zegarek, więc niezbyt kolorowo. A może gdzieś tutaj leży w kabinie, ale wydaje mi się, że jak wyszedłem na dwór, to go zdjąłem. I no nie wiem, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie. No dobra, żegnam się z wami i życzę wam miłego weekendu.